Cześć, witajcie. Wczoraj morsowo, dzisiaj biegowo. Jestem w Piekielnej Dolinie, miejsce, o którym bardzo często wspominam w moich podróżach po ziemi kłodzkiej, blogu podróżniczym, który wielu z Was odwiedza, za co dziękuję. Ale dzisiaj o Piekielnej Dolinie inaczej. Bardzo często mówię o jej walorach przyrodniczych, krajobrazowych, bo oto jest wzniesienie Garcarza, na którym jestem teraz. Fragment leśnego też szlaku wspinaczkowego, ulubionego miejsca od już wielu lat przez wspinaczy skałkowych. Tutaj na tym odcinku pomiędzy Polanicą a zamkiem na Szczytniku znajduje się ponad 120 dróg wspinaczkowych, coraz częściej odwiedzanych przez miłośników tego rodzaju sportu. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć o tym, dlaczego wybieram między innymi tutaj Piekielną Dolinę do uprawiania biegów górskich, joggingu, jakkolwiek aktywności takiej związanej z biegiem. Po pierwsze, ładniej malowniczo. To też w jakiś sposób relaksuje nas, kiedy biegamy. Po kolejne, pamiętajmy, że z uwagi na to, że w ostatnim czasie te zimy jednak są dużo, dużo mniej srogie niż przed laty, które ja jeszcze pamiętam, wiele lat wstecz. Z tego też tytułu na przykład Piekielna Góra i tutaj cały ten odcinek Piekielnej Doliny, zarówno na ścianie północnej, gdzie jestem, jak i po drugiej stronie, tam gdzie jest Sokołówka, czyli południe, po prostu bardzo często są bez pokrywy śnieżnej, a jeżeli ona w ogóle jest zimą, no to jest niewielka. To też jakby wydłuża nasze możliwości, okres biegowy i to sprawia, że praktycznie sezon taki biegowy, jeżeli ktoś tutaj lubi biegać, no jest wydłużony, jeżeli chodzi o tą aktywność tutaj terenową wokół Piekielnej Doliny. Dolina jest, zarówno jak jej ściany są tak fajnie zróżnicowane profilowo, bo tam możemy zacząć gdzieś niewysiłkowo od terenu parku w uzdrowisku, Polanica-Zdrój. Tam lekkie podbiegi, czasami wręcz płasko, jak to w dolinie. Potem mamy delikatne tutaj podbiegi zarówno w kierunku i Sokołówki, i tych kompleksów leśnych z tamtej strony, bliżej dworca PKP i dalej, do Gór Bystrzyckich. No i tutaj obrzeża Gór Stołowych, czyli tu, gdzie jestem teraz, reliktowy bór sosnowy. Wracając tu do tych profili, tutaj zdecydowanie bardziej takie wymagające, ciekawy, fajny, długi podbieg pod Piekielną Górę od strony toru saneczkowego na Góralce. Bardzo fajne, zróżnicowana nawierzchnia tutaj odcinkiem czarnego szlaku właśnie wspinaczkowego i zielonego, którym teraz biegnę. Fajna nawierzchnia, jeżeli ktoś lubi takie zróżnicowanie, no to ma tutaj frajdę. No i miejscami po środkowej tutaj części pomiędzy Piekielną Górą, Garcarzem i tam dalej Szczytnikiem dużo jest jednak dróg takich fajnych, wypłaszczonych, leśnych, bez jakichś utrudnień, długie drogi oczyszczone, Każdy coś dla siebie znajdzie, dlatego preferuję właśnie tutaj między innymi bardzo często bieg, jeżeli nie tutaj wokół Piekielnej Doliny, to w stronę Gór Bystrzyckich, tam wieś Huta, Kamienna Góra i dalej w kierunku Zielańca. Zapraszam w takim razie do biegów, jeżeli ktoś chce posmakować tego. A póki co udanego dnia wszystkim życzę. No i w tym czasie słowo zdrowie jest rzeczą najcenniejszą, bo to sprawia, że nasza motywacja też do trenowania, do aktywności wszelkiego rodzaju będzie dużo, dużo większa. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku naszej serii Podróży po ziemi kłodzkiej. Janek Stypuła, cześć.